Witajcie w kolejnym filmie. Idę właśnie pod świetlicę w Kątach Rakszawskich, gdzie będzie się dzisiaj odbywać święto ziemniaka. Tam już widzę, grill się pali, że coś się będzie pewnie działo.
Z jakiej okazji spotykamy się?
Dzień Ziemniaka!
Głośniej, jedliście obiad? Nie. No to nie słyszę. Jeszcze raz.
Nie.
Z jakiej okazji?
Dzień Ziemniaka!
Nie jedliście nic. Dobra. Słuchajcie, dzielimy się na drużyny czteroosobowe, dobrze? Mieszamy trochę wiekowo. Chodźcie,
Bawić, zapraszamy tu. Słuchajcie, teraz każda drużyna losuje nazwę. Jak się będzie
Aj, go! Ale go! Ty jesteś najstarszy.
I nie wyrzucać tego.
Iga, patrz na naszą nazwę.
Tutaj jeszcze chłopaki na...
Nazwa drużyny. I słuchajcie, kto jest kapitanem? Kto jest kapitanem? Dawaj, to musicie mieć, żeby było wiadomo, jak się nazywacie, bo będziecie przechodzić przez różne stanowiska i żeby było widać.
Każdy musi to mieć?
Dobra, macie naklejone na tych?
Ale się wylosowało.
Proszę.
Dobra, Iga, ty
Wiśnie. Dobra. Ziemniak jesteście, okej. Dobrze?
Panie przygotowują coś, co pójdzie na grilla.
Tak.
A, czyli tu ziemniaczki z boczkiem.
Marchewką,
I marchewka, kapustka, tak.
Cebulka.
Aha, to będzie wyżerka.
Tak.
Wyszedł chłopski garnek.
Tak. Zawijamy.
Żeberka.
Mhm.
Garnek.
Tu jest jedno stanowisko, tu jest drugie. Tak, tu będzie przerzucanie stonki. Dwie drużyny idzie tu. To idzie pierwsze.
Ustawiamy się. Jedna drużyna i druga. Chodźcie, dwie drużyny tutaj. Wy jesteście tam. Tutaj następna drużyna.
Tu robimy stempelki z ziemniaków.
Czyli malujemy ziemniaki.
Nie, wycinacie sobie najpierw stempelki.
Stempelki, później dopiero...
Jakie kształty chcecie i potem tworzymy jakiegoś ludzika ze stempelków, dobrze?
A trzeba je obierać?
Nie. Bierzecie nożyki.
Proszę panią, ale my ozdobić?
Jednego ludzika wspólnie robicie, tak. Nożyki są ostre, pani tu będzie? Tutaj mama, pani Joasia będzie z wami, dobrze? Ja wam, dzień dobry. Tu wam nałożę kolory farbek na tacki i powycinacie stempelki. Stempelki. Wiecie, co to są ziemniaczane stempelki?
Ani
Wycinacie kształty. Kształty. Może być to kółko, trójkąt, kwadrat. I tutaj, jeśli chcecie na przykład kwadrat, to odkrawacie o tak.
Bo o tak nacinamy do dołu, zobaczcie. I wtedy to po bokach odcinamy tutaj na tackę. O, zobaczcie. I mamy taki kształt, tak? Jak chcecie trójkąt, to trójkąt i boki odcinamy, dobrze? Tutaj za zadanie my się robicie potrawy z paniami tutaj i dajecie damy na grilla, dobra? Idziecie tutaj na zajęcia kulinarne, a wy idziecie do kuchni placki ziemniaczane robić. I wszystko się dowiecie, dobrze?
My szły po kolei, skończycie wy tam. Dziewczyny, przechodzimy po każdym stanowisku.
Pani liczy do 20 i po 20, która drużyna ma więcej miejsc, najmniej sonek, ta wygrywa, dobra?
Pomału.
Ale niech oni idą do środka.
Czyli co? 3,
Tylko że później co muszą, no to muszą czekać, żeby się zmienić tam, tak?
4, no. Powoli pani liczy. Dobra, ja idę po ziemniaki.
Wy co macie za zadanie?
Nie wiem. Zrobić...
Chyba ludziki zrobić.
Aha, z kasztanów, z ziemniaków i...
Z plasteliny.
Okej. Tu trwa wycinanie stempelków.
Jakie to ma być, o takie?
Stop!
No nie!
I teraz liczymy, ale kulki się porozwalały aż.
Chyba tutaj macie więcej, nie?
No.
Ewidentnie. Wygrała drużyna po lewej.
Tak, marchewki wygrały.
Tutaj chłopaki pomagają przygotowywać.
Oni sobie robią tak.
Marchewki jeszcze ja ci dołożę. O.
Wszystkie cztery rogi, o tak. Rogi o.
No.
Do siebie.
No. O, dobrze, dobrze.
Tak.
No.
Przede wszystkim tu, żeby się trzymało.
Idziemy zobaczyć do kuchni, co tu się dzieje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, i tu dziewczynki przygotowują placki ziemniaczane, tak?
Teraz
I chipsy ziemniaczane.
I chipsy.
Tak, tu jest dwa
O, aż zgasiłem światło.
Tak, świetnie.
Aha, tu już są upieczone.
Tu są pieczone, tak. I teraz
Bardzo dobre, proszę się poczęstować.
A, aż spróbuję, oczywiście.
Proszę się poczęstować. Gorące, uwaga, tak.
No, masz mące tu.
Na tłuszcz. Dobra. Jest, brawo.
No bo mój już też jest gorący.
Super. Teraz, ale dokładnie.
Proszę tu kamerowa, dziewczynka wkłada placuszki. Nie wcieraj, tylko wkładaj. Na tak, Nie wiem, kukurydziano tu jest?
I teraz
Troszkę go tego.
Nie miałam, ale ja mam przepis na
O, bo będzie za grubo. Jest, następny. Następny trzeba kłaść.
Tak.
Nie po dużo, nie obcieraj, bo będzie takie brzydkie.
Iga, Ha, tu, no. Blanka, tu.
Dobra. Tak, o delikatnie, Nie za grube.
Brawo, dobra. Super.
Brawo!
Iga umie.
Tak jest. Teraz smażymy.
Nie zmieści się.
Gotowe.
Tu już nastąpiła zmiana.
Nie będzie to twoje.
Kolejni uczestnicy przygotowują żarełko do pieczenia.
Później wyciągniesz aż masz.
Dobra, poczekaj, teraz na... Dobra.
Na kubkę, żeby takiego zrobić.
To nie palcami. Łyżką.
A tutaj będą jakieś sprawnościowe rozgrywki, zajęcia.
Przenoszenie ziemniaków. Więc słuchajcie chłopaki, dostajecie teraz tak, łyżki, łyżka i ziemniaczek. Dobra. I waszym zadaniem będzie tak, slalomem z tamtej strony, o tutaj będzie start, chodźcie. Tu będzie start, wy się ustawiacie z tyłu. Zanim stoję tak na środku. I z tą łyżką slalomem tutaj.
Jedna gruba pani jakby tam do tego robienia.
Ja tu trzymam coś takiego. Przechodzisz mi tutaj z tą łyżką. Obiegasz mnie, wchodzisz w to kółko, slalomem z powrotem tam, ok? 3, 4, start!
Co jest? Ja też! Nie no, chłopie, Gacek przeszedł to każdy.
No bo to już.
Ale leci. Wieczór to karzełek, to mu łatwo. Bo jestem na końcu. Ej, babcie się blisko i wtedy ten ziemniak nie ucieknie.
No, to może za łatwe to je tak z tą łyżką.
No właśnie coś nie chce spadać.
Dawaj mi tą łychę, chłopie!
Stop!
Dobra, mogę panu pokazać. Ten uśmiech mi trochę nie wyszedł. Oczy. Z tego jest.
A tu ze stempelków powstał taki obraz.
Pamiętajcie nazwa drużyny, kto jest kim. Robimy stempelki z ziemniaków. Wiecie, jak wygląda się robi stempelki? Macie sobie zrobić swoje pierwsze sobie wyciąć tu z ziemniaków. Chodź, będziesz ciął nożykiem.
3, 2 kroki zrobiłem. Już. Ostatnia konkurencja.
Jak przejdą, to ostatni.
Kolejna tura pomocy przyszła, kolejna drużyna będzie przyrządzać
No i teraz sobie składaj.
przysmak ziemniaczany na grilla.
To musisz to, o. No. I teraz sobie delikatnie to zrób.
O, ten róg, ten do tego, ten do tego. I tak delikatnie, o.
Wystarczy.
Tutaj bardziej, o. Tutaj nie, tylko o tutaj.
Zanim na tackę.
Góra, o tak, żeby była, wiesz? No, odłóż sobie.
Ja już zrobiłem.
No to pory zaliczone.
Drużyna zaliczona.
Tak, pory zaliczone.
Strój, a dziewczynki zrobią kukiełkę, a wy potem ją ubierzecie, dobra?
Podajcie mi ktoś ziemniaka.
To wy róbcie kukiełkę we dwie, dobra?
Podajcie mi ktoś.
A dziewczyny zrobią strój dla tej kukiełki.
Podajcie ziemniaka.
Możecie fryzurę stworzyć. No to musicie, czy macie tam nożyczki, możecie...
Przerzucanie stonki.
Zażarta walka trwa.
Ej, co to?
Liczymy,
Ej, nie,
Policzcie, ile macie, ale to kulki już, nie?
Tak.
Tak.
Tak, wbijajcie w kulki, od razu liczcie ile sztuk.
Liczcie, ile macie kulek.
Jedna.
Ale chyba mniej tutaj jest.
Ej, ale oni to... Raz, dwa, cztery, pięć, pięć, sześć.
Dobra, ile macie?
13.
13, a wy
9. 10. No. Ale na koniec wam nam przerzuciliście! No. Po czasie, no. My wygraliśmy.
I co, kolejna grupa będzie smażyć.
Przyszłyście smażyć placki?
I tam idziemy na 3 godziny.
Po kolei. Jeden. Tak idźcie.
Chłopaki przyszły smażyć placki.
Tak?
No tak, bo to są ziemniaki.
Jest plasterek ziemniaka surowego. No to jest. O tu, obtocz mące.
Będziemy takie chipsy robić w domu.
Tak, obtocz mące. A teraz porządnie w cieście zamocz na obie strony, elegancko. I teraz tutaj wrzuć. Chodź, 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 powolutku, powolutku. Wrzuć, proszę. O, elegancko. No, super. Już się smaży. Filip to kucharz. On
To raz tam smażyłem tylko placki.
Właśnie.
Raz. On by za dużo usmażył, nie?
No to ja smażę duże, wielkie.
Po co to tyle razy nakładać, no nie?
Skończyłam moją No lepiej. No to i my to już robili. Tutaj są ręce. O, przeszli. Ładnie tak.
Macie, stawajcie tu dziewczynki, będziecie robić. O.
Dobre to bażanty.
No. Tak. 4 was jest, proszę. A tu jest 3. O, proszę bardzo. No.
Bierzcie sobie boczek pierwsze po kolei.
Tak, nakładać boczek. Na środek, bardziej, bo to musi tak, na środku, żeby to było.
Dwa położyłaś.
Wiem.
Skromnie, bo braknie.
Ale się kończy. Marcheweczki.
A ja się po niego spod tego pół drogi wracałam.
Marcheweczki. O, może być. Tak, cebulka być? Tak, może być. Dobrze, ziemniaczki.
Masz dla ciebie.
O, łyżkę.
O, proszę.
Ziemniaczków tak po 4, bo jest dość dużo.
Tak.
Ale bierzcie kolejne.
Dobra, tak. Jak masz łyżkę, to bierz wszystko za porządkiem. No. O,
Dobrze, ja idę zaglądnąć do kuchni.
I na wyż cebulkę do tego.
Bo tu nie ma boczku.
Gdzie?
A to weź sobie.
Dobra. Coś tu jeszcze.
Polną już masz?
Cebulkę masz, wszystko masz, dobrze.
Tak.
Tak, i ładnie zawijać. Czekaj, bo tutaj nie masz
Za wszystkie rogi. Teraz następne, wiesz? Dwa. Do środeczka.
O. Jeszcze włóż tutaj ziemniaczka.
I lekko skręć.
O, tu jeszcze ziemniaczka.
Może być, jak tak wyszło, to niech będzie tak.
O. Dobra.
Ej, ile było po prostu na razie?
Tu jest jeszcze nożyk, proszę.
Kacper przyszedł.
No dobra, tyle, Ola. Tyle, Ola. Nie, nie przecinaj do końca, bo musi się to trzymać.
No to co? Nie mówiłaś. No to co? To będzie ten wspólny czy... Nie wiem. Może być ten wspólny? Może być ten
Ale gdzie?
A no to Kacpera. Mam to nie
Pierwszy paput, drugi paput.
Siema.
No to tu jeszcze jakieś smakołyki są. Frytki.
Tu takie są te ziemniaczane, takie są te kuleczki.
A to wszystko ziemniaczane.
To jest ziemniaczane, tak, tak. Proszę, proszę, proszę. Dobrze.
Ale o tą ziemniaczaną taką.
To chcesz picie? I to jest w bułce. Są tylko w bułce tarce w jajku i usmażone, wiesz? No. Babeczki, proszę.
Coraz więcej dzieciaków. To przekąski przygotowane tutaj przez panie z koła gospodyń wiejskich. A teraz będą ziemniaczki pieczone.
No i od dołu i tak będzie ciepło, i tak no to się upiecze, nie? Do środka.
Szybko, szybko, dajesz Dominik, dajesz, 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 dajesz! Michał, dajesz, dajesz!
My to dosłownie robimy na czas!
Dajesz, dajesz!
No to jest na czas!
Bo to jest mierzone na czas! Biegniesz, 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 biegniesz!
Ej,
Biegniesz, biegniesz!
Nie wiem. Biegniesz, biegniesz!
No szybko, szybko! No już, już, raz, dwa, bo czas biegnie. Między pachołkami nie na skróty.
Tu slalomem, tu, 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 tu!
Nie wiem!
Dobra, stop.
To będą teraz coś z tego. Ej, patrz! Zrób mu dłoń. A patrz, co ja znalazłam, dziewczyny! Nie wiem, ej, może to być bluzka taka. Ej, jakie to jest? Albo tego ziemi. Ej, patrzcie, musi być trzy.
Każdy ma koszyk. Wiecie, jak się te motyki nazywają?
Widły.
Nie.
Nie rób z igły widły.
Jak się nazywają?
Ośmiobit.
Rociaste. A wiecie, dlaczego takie są do kopania ziemniaków?
Bo mają trzy rogi.
Nie, ale dlaczego mają trzy rogi?
Żeby miało się, żeby kopać ziemniaki.
Ale dlaczego takie, a nie takie pełne motyki?
Żeby wyglądały jak narost.
Nie, dlaczego?
Żeby wypadały te ziemniaki.
Rodzice, dlaczego takie motyki są do kopania ziemniaków?
Żeby piasek wypadł.
Żeby nie zaleczyć ziemniaków, bo taką dużą jak weźmiecie, to ciach. A tak może ominiecie ziemniaka. Dobra, słuchajcie, na dwie osoby macie koszyk, więc każdy sobie stawia koszyk. Marchewka tu z tej strony, o tak. I ja powiem start. To jest rowek z ziemniakami zasadzone, tak? Na wiosnę posadzone, badyle już <laughs> wysprzątane, przygotowane do wykopków. Dobra, 3, 4, start! Szukamy ziemniaków, bo są od początku.
Naprawdę?
Naprawdę.
No nie, Dominik, to jest. Idź dalej, idź dalej! Kop ty!
Możecie trochę głębiej, bo nie wiem.
Głębiej nie ma.
Nornice zjadły.
No musicie szukać.
Kasper, głębiej.
Wiem, ile posadziłam.
O, ej, ile Michał ma? Ile? No bo Michał... Trzeci. Głębiej, głębiej, Kasper, to kop. On ma 5. On ma 3. Mówiłem? Na dole.
Wiecie, no.
Ej, marchewko, nie pomagaj. Ja wiem, jak kopać, bo one nie umieją. Ja też wiem, jak kopać, ale one nie umieją.
Zaraz będzie zmiana i zobaczymy, czy będą wszystkie do końca wykopane. Jak nie, to będzie powtórka. Dobra.
Tam jest.
Jeszcze jest. Dobra, to Michał, ile masz, Michał, ziemniaków?
2, 3, 6, 7.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13. No to połowę wykopałeś, czyli okej. Okay. No, bo połowę
Dwa. Dwa. Jakby poczekaj do wiosny, byłoby ich więcej.
<laughs>
Policz tam, Dominik. Dominik, policz
na wiosnę posadzimy, na jesień wykopiemy.
A takiego
10. 11. Jeszcze dwa. Tutaj jest. A to, kamer teraz
Dobra, czyli teraz zmiana.
O, jest.
Trzeba wykopać.
A ja. A
Ty jesteś ziemniaków, tak?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 24, 25.
2, dobra. Czekaj, bo masz ziemniaka na motyce. 26 jest w rowku ziemniaków. To jeszcze dwa wam brakuje.
O jest.
Jest! Jest! 26!
Dobra.
A to do was się zalicza? 26 miało być? Wypisz do ziemniaków piasek!
No to słuchajcie, ziemniaki wykopane, proszę mi pole ładniej wyrównać, bo się przyjdę i przywrócę na nim.
Tak.
Super piasek.
Żeby było ładnie, to będzie ładnie. Ważne, żeby było zakopane.
No i zaczynamy wykopki. No nie tak, o tak jak Filip sobie stań, o tak.
Nie tak, Olcia.
O tak sobie chodzi tutaj, o tak. No i rozgarnujesz się.
O.
O, o proszę panią, ale zrobiłam. Czekaj, bo są ziemniaki, o. I szukamy dalej. Kopiemy.
No dalej, troszkę tam, gdzie jest rowek. No. O tak.
Zamachnęłam się. Ania, później zrobię miejsce. Stańcie troszkę do tyłu, żeby ona...
Tak.
Dobra, ale ona widzi kreskę.
No ale dziecko, no skąd?
O, ziemniak, ziemniak. Dwa.
Dobra, zbieramy ziemniaki.
No szybciutko, szybciutko, Olcia. Szukaj, szukaj.
Mamo, no co?
Ziemniaczek pieczony.
No to tworzymy z powrotem drużyny.
Co to jest?
Gąsienica.
Szymon! Nie krasz.
Na ziemniaczkach czasem są gąsieniczki, nie? I zobaczycie, na czym będzie zadanie polegało.
Ja już wiem.
Idziemy do przodu, start.
No mówiłem, to będzie to właśnie.
I będzie to zadanie na czas, która w szybszym czasie przejdzie drużyna, dobrze? Zrozumiałe dla wszystkich?
Może tak.
Dobra, no jak powiem start, idziecie tu do mnie, dobra? 3, 4, start! Powoli, powoli, bo się stłuczecie. Nie tak szybko, bo za szybko. Stop!
Krzesełko ja miałam, przyniosłam sobie.
Pieczone ziemniaczki z boczkiem i warzywami.
Tam jeszcze są, tylko tak akurat wziąłam, to mi się najbardziej spaliły. Proszę.
Tu są przygotowane ludziki przez drużyny.